Strasznie trudno mi się zaczyna to wideo, ale próbuję. Mm. Może zacznę od tego, że napisał do mnie Grzegorz Czerek, czyli człowiek, który cztery lata temu został brutalnie pobity w Brukseli. Do tej pory nie wiadomo, kto to zrobił. Nikt nie poniósł kary. Za to Grzesiek przeszedł straszną mękę i, i do tej pory jest bardzo ciężko, ale dzięki ludziom, którzy pomagali mu finansowo, mógł odbywać rehabilitację. Dzisiaj Grzesiek też potrzebuje naszej pomocy. Ja w imieniu Grzegorza przyłączam się do prośby o pomoc przy zrealizowaniu rehabilitacji, żeby stan zdrowia Grześka się polepszał. Link do zbiórki macie u góry. I bardzo proszę, żebyśmy mu pomagali. I w ogóle pomagajmy sobie. Zwłaszcza w tych dziwnych czasach, szalonych, trudnych, dziwnych, niepojętych. Z tego miejsca tylko jeszcze pozwolę sobie podziękować Grześkowi, że w ogóle do mnie napisał. Dzięki Tobie coś zrozumiałam i otworzyłeś mi zamkniętą głowę.